Swojego głosu.
Jazda, jazda.
Jazda, jazda.
Eee.
Dobra, z wichrem. Przyszło mi żyć tym razem.
O, toalety, toalety. Co?
Okej, wicher zaprowadzam do toalet. Podejrzane, podejrzane. Zobaczmy, co on tu skubie w kiblu. Hmm, co on tu robi?
eee.
Co on tu robi?
Ja tu tylko sprzątam.
Co on tu robi? Gdzie mnie zaprowadzi mój towarzysz?
Nigdzie, drzwi się zamknęły. Koniec podróży.
Dobra, ja bym chciał uprzejmie zaznaczyć,
O kurde.
Ej, no gdzie ty jesteś?
Strefy niższego nadzoru.
A,
tutaj.
Wszystkie substancje biologiczne należą.
Jezu, Delvex ma mówienie. Czy go mogło być gorzej?
tak, No.
pięćdziesiąt procent z pobiegłu na koniec.
tak.
Pomarańcza to nie dynia.
Chyba, że nie mam karty.
O nie, musimy czekać na kogoś.
Albo, iść, Zobaczyć.
Albo szukać. Kurde, muszę zapamiętać takim korytarzem.
O, exit B jest obok. To ważne. O, siema, masz kartę?
Ej, mamy kartę, masz kartę? Masz kartę? Chodź, Dimon, chodź do mnie. Dimon.
Co to się dzieje?
Chodź, olej tajemniczego, chodź, chodź, idziemy ten, tędy. Idziemy teraz. Chodź, Dimon, chodź tutaj, chodź, Dimon, chodź tu, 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 otwórz to. Ło, ale super.
O, karta.
No i Dimon, lecisz, ulepszasz. Ale tajemniczy sobie chilluje.
Czy on dał na Korsa, czy mi się
O, ale super, cześć ochroniarze, ale czuję się bezpiecznie.
Wsparcie. Dobrze, widziałem chyba tajemniczego.
Tak, tajemniczy jest, tajemniczy jest tutaj.
Tajemniczy.
No, jest tutaj.
A nie, dał, masz gorszą. Wiedziałem.
Gdzie ty jesteś?
Ale on jest jako ten.
Eee,
Cześć tajemniczy, czemu tak robisz?
Tajemniczy sobie czytuje, ale nie przejmujcie się tym.
Cheater! Ej, zamknęli mnie!
Ja chcę im przekręcać te pokrętełko, żeby oni nie mogli ulepszać. Ten, jak on ma, no, ten bydlak.
Głową, głową, głową! A!
Please.
A gdzie jest tajemniczy? Nie ma go.
Nie ma mnie.
A.
Please. Please.
Nie da się.
No nie, ja muszę zaraz ulepszyć, miał pięć. A ty nie będziesz miał, bo on będzie miał. No.
Szybko, przemień go, przemień go. Co się stanie, jak będzie jakieś coś się przemieni?
Myślisz?
Wtedy jest szansa, że on wybuchnie i wyłączy.
Ale super, ale super, Hiszpan albo... E, kim ty jesteś? Imir, Imir, weź to zrób tu.
Kim jestem? Wow, dobra, okej.
No weź, z tej gry.
No bo nie zobaczyłam niku.
Nie.
Mnie śledzi.
Dobra, Tak, teraz tak.
Let me in.
Weź, bo to jest męczące, naprawdę.
Się wydarza.
Tajemniczy.
Pytanie, kogo najgorzej nie lubimy z tej całej
Vexi, Vexi.
Hmm, musimy głosować?
Trójki, mówimy o dupakach teraz.
Nie wiem.
A, a czemu chcecie nas rozstrzelać?
Kurde, fajne,
My jesteśmy związani, my jesteśmy związani.
Strasznie, no czemu on tak robi?
Zostaw mnie.
Bo nie wiem.
Ja jestem związana, Demon.
Ej, a co robi różowy cukierek?
Jest fajna, jest losowa ta, losowa rzecz, ja bym chciała, ja bym chciała.
Zjedz, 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 zjedz.
Mówisz?
Losowa rzecz, tak, losowa ci coś. Ej, nie strzelajcie.
Co ty robisz?
Ej, ej, patrzcie, patrzcie!
Szalony jesteś?
Patrzcie, patrzcie!
Uspokój się.
Pasjans, pasjans przyszedł, pasjans przyszedł.
Jaki pasjans?
Nie.
O nie!
O kurde, ale fiką.
O nie, Delvex.
Co on dostał?
Ej, komputer jest chyba. Ej, komputer, powiedz coś.
Siema.
Powiedz coś, komputer, powiedz coś. Ja chcę powiedzieć... Kto, kim jesteś? Kim jesteś?
Zamknę, bo nie mogę.
O, ale miło, ale masz głosik zmieniony. Całkowicie inaczej brzmisz. No, mega sztos. Powiedz S C P-kowi, żeby chociaż ten, żeby chociaż e, klasę D oszczędził, bo my nic nie robimy i jesteśmy bezużyteczne. I chcę pożyć jeszcze. O nie.
Siema Loki.
Jaki fakt?
Tak, zignorujemy fakt Delvex.
Dimon, możesz, możesz zobaczyć, czy po dwóch godzinach ci się spodoba.
Tak, dokładnie.
Do dwóch godzin możesz zwrócić.
No.
Chociaż osobiście zagrałabym w nową gierkę. W sensie kupiłabym jakąś nową gierkę, w którą nie grałam.
Jak wytrzymasz przez pierwszy sezon, to jest git. Dobra, Vexi, bydlaku, nie denerwuj mnie.
Ale powiem ci tak, że
No.
Bo nieźle.
gra, mi się gra bardzo spodobało.
No, powiedziałem.
Wiecie, co Nie?
Vexi, gdzie jesteś?
Gdzie jest się taką...
Gdzie jest Vexi? Tu jest Vexi.
Vexi śmierdzi.
Brzmi, brzmi groźnie.
Skacze.
Kurde, nie odesłałem nikogo.
To jest taka gierka, gdzie musisz przejść.
Jeden, Trzech.
Ale nie miło.
Dwa dni, Karo.
Vexi?
Wykonuj rozkazy.
Delvexowi zamykam, no. Ale Delvexowi to jest wyższe dobro.
Tak jakbym miał rzucić najda do windy, to się zabić jedną osobę.
Generatorów aktywnych.
A to ty!
Kurwa, co we mnie?
Sorry.
<laughs> We mnie nie strzelaj.
Wygląda jak Vexi.
Gdzie jest mrugacz, Loki spoceniec, co mnie nie oszczędził?
Eee, mamy tu gena... Okej, one są wyłączone?
Siema.
Tu jest gdzieś spoceniec.
Idziemy do przodu?
Tak, ale nie wiem, gdzie jest przód.
Gdzie? No to chodź do przodu.
Tam do przodu?
No.
Hmm.
Tam gdzie serce zaprowadzi.
Ej, czemu ja jeszcze nie mam partnera społeczności, a tajemniczy powiedział, że dostanę.
Nie wiem. A ja nie chcę partnera od niego.
Około mnie? Ej, jest tutaj, ej, sandwich!
No widzę, widzę.
Skończyła mi się amunicja, co o tym sądzisz?
<laughs> Ojejku, no to jedziemy tutaj. Zrobimy coś mega śmiesznego.
Ja trzymam apteczkę, bo tylko to.
Ale uwaga, możesz pęknąć ze śmiechu.
<laughs> Nie wiem. Zdawać.
A co mówiłaś?
Nie wiem, czy ci zaufać.
A. Nie no.
Jak mówisz, że pęknąć ze śmiechu, to może być dosłowne pękanie.
Czemu nie? No myślę, że tak, bo będzie tak mega śmiesznie. Ale nie no, git będzie. O, patera.
O.
Siema, co robicie?
A ja... Mrugacz jest w heavy i zjeżdża za nami zaraz.
A ty tu byłeś, a.
Byłem.
A ja tu zginęłam gdzieś, poczekaj. Sandwich.
Co?
A ja w rogu tutaj zginęłam gdzieś. O, tu jestem, ale mnie wykrzywiło!
Ale
Chodź zobacz, sandwich! Patrz!
No mogę powiedzieć, że klikasz, no chciałem.
sorry.
Sandwich, gdzie jesteś? Patrz, jak mnie wykręciło.
W ulepszarce.
Mam tryb spotuka, muszę skakać.
Ej, gniecie mnie.
A, kurczę, no sandwich, nie zobaczysz tego. A mam takie ręce jak dżownice.
Ty nie musisz.
O, chodź, sandwich, chodź.
Aha.
A, poka, poka, poka.
No co?
Chodź, patrz, chodź tu.
No, kurde.
Co myślisz o moim ciele?
Sobie nad <laughs>
No. No.
Jezu.
No.
Wykręciło. Musiała być dobra
Wykręciło.
Nie żyją.
imprezka.
A Delvex tak mega fajnie wybuchł.
Zaraz wyrzucę to do otchłani.
O, mam coś?
O Boże.
Delvex, powiedz mi, bo Imir mnie hejtuje, czy ty lubisz Imira?
Lubimy Imira!
No, halo Delvex.
A Jezu, nie słyszę.
O, ignorował.
Dobra.
Aha. Uznam to za nie, będę pamiętał.
No jak wrzucimy to za ulepszarkę, już nie pogadamy.
Ej, co to jest fyry, fyry, fyry mygy zero?
Bardzo dobra broń.
A ja chcę verify.
Dobra, jedyne co mam, jaką broń, to mam to gówno, co mam w ręce. Czy uda mi się przeżyć? Nie.
A, flashbang, to
Czy uda mi się przeżyć?
Mam wrażenie, że mogę być
Co się dzieje?
<laughs> Myślisz?
No czekaj, na fajna.
Na... Czemu? Ale ja chcę mikrohida.
No bo zrobić sobie broń i zrobić sobie tego.
Sandwich! Gdzie jest sandwich?
Kartę.
Dostanę mikrohida czy nie dostanę? Hejka.
Ja mam mikrohida, ale to jest mój mikrohit.
Sandwich, myślisz, że z, z moją jedyną bronią, flashem,
Już nie mam coli.
No,
przeżyję? Uda mi się przeżyć, jak mam tylko flasha?
Manicure.
No jestem pewien, że tak.
Kurde, no, sandwich!
No i super.
No ja chciałem dać verify.
Chcę zrobić pałkę!
Trzech.
No nie rób pałki, bo to dzidę.
Aktywowane. Wszystkie generatory zostały pomyślnie
A, zamyka nas. No, komputer wie, że tu jesteśmy.
Daj, Mikulia, porobisz z tym flashem.
Tym flashem? Dobra.
Przeciążenie za trzy.
O, fajnie.
Mogę nawet odpalać.
O kurczę.
Ale później ten. Patrz, zobacz.
A czekaj, jeszcze gra trwa? O kurczę.
Co ty odpalasz to? Nie!
Uciekaj, Mikulia.
Co masz?
Mikuli, a czemu pranka walnęłaś?
Co ty chcesz? A, że dzidę laserową.
No.
No nieźle. Mikulia, mam lepszego pranka.
Co wy, co wy robicie tam w środku?
Dzidę laserową. O.
O, ktoś się
O kurde. Poszło?
Nie ma więcej broni, no.
Ej, jak zrobić mikrohida?
Co mówisz?
Very fine, very fine.
Very fine.
No,
No jak ja robiłem very fine, to mi długo robiłem.
A to trzeba na very fine?
Głowicy jak on-
W ogóle nie działało.
Wejdzie ci mikrohit.
Cokolwiek na very fine ogólnie, no masz
Potrzebuję więcej broni. Ej, za pięć minut, ej, za pięć minut, ej, idziemy, idziemy ekipa.
pięć minut jest kupa czasu, Mikulia!
Nie. Ale ja się gubię zawsze, ale ja się gubię, tak? Wyjście jest tu? A, a.
Ja pierdzielę. Mikulia, dasz radę, wierzę w ciebie, wystarczy skręcić w prawo.
No dobra, ale czasami są, nie, czasami są takie skomplikowane.
dużo.
No nie, no nie mogę.
Ale hejter.
Widzicie, trzeba brać pod uwagę na przykład, że ktoś ci zamknięte drzwi.
dwanaście. Wkroczyło
No tak, to prawda, na przykład taki A B.
No.
Tam był G B N czy tylko A B?
To postępowanie
E, chyba G B N też. Były dwie osoby, ale nie wiem kto. A sandwich gdzie jest?
M F O.
A sandwich nie wiem, chyba umarł?
Pozostał do zabezpieczenia.
Ej, podmiot S C P, ej, to tylko komputer został. Czy nie?
Komputer, przeciążenie było, więc komputera chyba nie ma.
A, A, okej, w ten sposób.
No tak, tak.
Biedna Yuko.
wygląda ta gierka. Oj, no. No niestety, no.
Nie nabawiła, nie zabawiła się tym, tak, chyba pierwszy raz.
Pierwszy raz gra.
Mogłam w sumie jej podpowiedzieć, ale że na Tesli się fajnie zabija.
No. Niech się uczy sama. To jest najlepszy nauczyciel, doświadczenie.
A z kim ona? A, z Lokim jest. To Loki pewnie nie pokierował, no. O, ja chcę broń, bo ja nie mam nic.
No way, o, siema.
O kurczę, to niezła broń mam. O, tu jest jakaś.
Chodźcie do Warheada.
Tak, czekaj. Dobra, mam naboje, mam naboje.
A gdzie on jest?
No dobra. Oni się tam bawią w Warheadzie, my wyjdziemy. Niech się bawią.
Hej.
Ciekawe mnie, co Loki robi. Spotkałem go tylko raz.
No mnie zabił i od tego czasu nie widzieliśmy się.
Ach, byłem przy tym. Piękny widok.
<laughs> Tak, tak. Nie było za przyjemnie.
Było, chodź tu lewo.
Co, idziemy do wyjścia, czy co?
Tak.
Hmm, ciekawe.
A.
O! O!
Tej dzidy nie da się zrobić.
No.
Da się.
No to ja...
Witam, witam, najlepsi ochroniarze. Jesteśmy w tym razem, o!
Co, co robiłeś? Co robiłeś, G B N?
No, pałę zrobię w tej rundzie.
Robiłeś pałę, no dobra, wszystko nagrane.
Ciekawe, G B N. I nie wyjęte z kontekstu.
Ani trochę.
No kompletnie, ja jestem, jestem zadowolony z tej rundy.
No my teraz z G B N-em i...
O, no już nie Sam G B N idzie.
Ja jestem z Kruszymem. Czemu?
A i za chwilę będzie tylko sam nick, o nie, komputer!
Ale kto?
Nie dobija w tym momencie.
Jest w entrance'ie jest? Aż tak szybko?
Chyba idzie. No cóż, no.
Trochę niefajnie.
Idziemy szybko do, idziemy szybko do tego, na, na dół jak chcesz.
No, tylko znajdź drogę.
Wolę, żeby przejść. Po prostu, jak najszybciej. Może tu jeszcze jeszcze będzie. Nie, tu jednak nie. Idziemy, idziemy. Też możliwe, że z prawej będzie. Idziemy prosto może?
Dobra.
Bo z prawej była Tesla.
Ale współczuję im, że tyle będą na tym, na obserwowaniu.
No, pięć minut. O.
No. To się z nimi stało właśnie.
No, jeszcze ktoś pojechał na dół, ciekawe kto. Czy S C P, czy ktoś na górę pojechał? O, o kurwa. No dobra, je, jedziemy.
No dobra, no musimy, no, zaryzykujmy.
Najwyżej będziemy czekać cztery minuty.
No, nie tyle co oni, no.
No.
O, cześć, Hiszpan, chodź.
chodź, chodź,
Chodź. Nasza misja została spełniona.
Ale chyba...
Mamy Hiszpana.
Komputerek jest chyba jeden siedem trzy, nie?
Możemy wracać. O, piesek mówił.
A piesek? Albo nie jeden siedem trzy?
Tak, a on nie mówił, że piesek właśnie goni? Coś takiego? Ostatniego słowa? Kurde, słucha... Tak? Orzeszek albo piesek, kurde. Coś pomiędzy, jak teraz tak...
Kurde, nie zdążyłem
Myślałem, że się wodą popluje za sekundę.
Myślałem, myślałem, że zdążę zjeść różowego cukierka.
Czyli miałem rację, piesek, a nie orzeszek.
Tak, piesek.
<laughs> Piesek.
Zobacz, Mikulia, zobacz na Demon.
Proszę.
A Demon?
No, i poczekaj.
Czekam. A to jest Demon?
<laughs> No, poczekaj.
Boże. A.
Idziemy, idziemy, idziemy.
O kurde. Ale mnie aż tak gardło porządnie rozwalało, nie mogę jednak tak krzyczeć.
Możesz, content jest.
Żeby wyzdrowieć.
Nie, mi O B S dobił tego, granicy dźwięku, już nie dało się wyżej.
Ojej.
Widzę cię.
Nie, nie widzę. O!
Co tam się dzieje?
O, chyba flash
Boże, Timon.
Czyj to jest krzyk?
Oj.
No.
No bo się przestraszyłam, biegałam w kółko.
Dobra, adrenalinę zaraz będzie. Ja muszę zrobić temu. Eee, nie, Proszę, błagam.
alarm.
Uszy.
O, dźwiękami
Alarm
Nie.
Toilet, który przez chwilę słyszałem.
O Boże. Ale przynajmniej słychać, że jest blisko.
No,
Nie mogę.
To brzmi jak z Toma i Jerry'ego.
Nie mogę. Nie, to
Ale przynajmniej słychać.
Jako ear rape tylko i wyłącznie.
Przestańcie. Ja byłam w panice, ja byłam w panice, przestańcie.
A to takie żarciki, Mikulia, no.
Byłam w niesamowitej panice.
Zaraz poproszę Demon o nagranie tego.
Ja pierdolę, czy ja nie, nie chcę tam chyba wchodzić z tym rape'em, naprawdę.
No to nie wchodzimy tam w ogóle.
Siedem.
Nie wchodzimy, dokładnie kampimy. Czekamy.
Okej.
Okay. Zabijmy go na odległość. Ją na odległość.
Postępowanie wraz ze standardowymi protokołami.
Siłą woli, kurwa, siłą woli.
M F O nie dotrze do miejsca.
To ja.
Delvex, dajesz.
Nie dotrze do waszego
To zakazane słowo.
Papa, siema.
Nie.
Dawaj!
Dajesz!
Jak powiesz
Delvex!
O nie!
O tak.
Skacze, Delvex skacze.
Umu.
Jeszcze zamyka drzwi.
Mi też ciągle zamykał drzwi.
Umu.
Do bana.
Uniwersytet.
Wrocławski.
Mi się knapik
U W R, no jakby ja nie mogę tego powiedzieć normalnie, bo za każdym razem tylko jest U. U W R.
Nie, no to...
Tak się to mówi, no.
To pomyśl sobie, co ja mam z U W. Uniwersytet Warszawski.
O, siema.
O, siema, Wicher.
Siemeczka.
Siema, siema.
Mamy uniwersytety, no, no co wam mogę powiedzieć, no U W, U W.
U W.
To ja.
Mikulia U W.
No way, to ty?
No. Się nawet nie zatrzymałem na tej Tesli.
Hi, sandwich.
Co tam?
Boli mnie gardło.
Ojejku.
Mm, chcę herbatkę z miodem, kto to był?
Z miodzikiem?
Mm.
Oglądałaś pingwinów z Madagaskaru?
Ogla... Ale tak mało odcinków. Wszystkie.
Miodzio lodzio, panowie.
Miodzio lodzio.
Kurde, to chyba nie ten.
Uwielbiam.
Ale... A, zapomniałam, że nie tu. Pijana jestem dzisiaj.
No
nie wiem, co się dzieje. <laughs> To się nie jestem, ale wiadomo, o co chodzi.
No.
Chodź, chodź, chodź.
Ale zebranie.
Chowamy się.
Było słychać tup, tup, tup.
Biorę naboje i broń.
Macie granat?
Mam.
Mam, granat.
Komputerek z nim nie chodzi, on nas już dawno nie widział.
Rzucać?
Czekaj, czekaj. O, siema.
A, przypał.
Wow.
No bo na, na zamknięciu drzwi.
Żyję.
No cóż, można powiedzieć, że zabiłam niechcący, ale...
Żyjemy. Chociaż
Tak, wszyscy przeżyli?
Nie.
A, no to zabiłam kogoś niechcący. Ale generalnie zamknęli mi drzwi, gdy akurat rzucałam granat, więc...
niechcący. Aj, <laughs> tak wyszło. Życie.
Masz granat jeszcze?
Ja w ogóle nie miałam.
O kurde, nie masz? O, uważaj!
Okay.
Rzucaj granat, rzucaj granat, rzucaj granat, rzucaj granat, nawet we mnie rzucaj granat! Rzucaj granat, rzucaj!
O.
Witam.
O nie, jesteśmy przeciwko niemu.
Ale już wystarczy rape'ów, proszę.
Niepokoi mnie, co tajemniczy nam przygotuje następną rundę.
Ja się też boję.
Ja
E, spokojnie,
To jest tam.
Tego śmiechu. A jeszcze a tajemniczy pobiera ten dźwięk i kurwa wgrywa go na kasji. No ja pierdolę, specjalnie wyciszyłem. Dlatego nie musiałem słuchać tego.
Wow.
A swoje kserokopiarki jak e, zrobił, to jakoś nie wstały na kasji.
No, Widzisz, no.
Prawda? Śmieję się z nas.
Trzeba coś zrobić z tym, moim zdaniem.
właśnie, taki właśnie jest
No cóż.
Kościół trupią straszną noc, przeszywa mroźny deszcz. Przesz na wskroś, gdy wrzeszczy ktoś, słysząc śmierci śmiech. Kościół trupią straszną noc, wieszczą starą wieść. I szczękot szczęku niesie się na ożywieńczą pieśń.
O, a ja tu leżę.
<laughs> Czulujesz bombę?
Totalnie. No kurde, jest taki zabawny.
O, to Niechcący zdarzyło się nieprzyjemna sytuacja w tym pomieszczeniu.
Co się zdarzyło?
Jaka?
No rzuciłam granata i zamknęliście mi drzwi i wybuchło. Ej, idzie, idzie.
No i
O, idzie.
O, idzie tam sobie, bawi się z naszymi kolegami.
Gdzie go macie?
Tutaj, gdzie strzały.
A nie chcesz pogłaskać?
Granat.
No.
O, komputer się poci.
O, Imir się poci.
No, komputer zaraz przewody ci ten się spocą i się spalisz.
No.
Imir, kici kici, Imir, kici kici kici, Imir.
A to Demon jest.
Demon jest na komputerem?
Nie.
Imir jest komputerem. Ja komputera wzywam.
To komputer.
Imir, kici kici jest catboyem.
O, O,
Widziałeś jego skin w P D C dwójce?
To nie.
<laughs> To ma kocie uszy.
O, Vexi nie żyje, jakże mi przykro, a w sobie to
No,
No.
jednak nie.
Imir, kici kici, Imir.
To w sumie dosyć mocno dawało znak, że nie, że nie żył.
Co?
Imir. Imir.
Loki?
O, to nie reaguje.
Mistyczną postacią, że trzeba mu generatory odpalić. Ej, odpalę mu generator, to pewnie przyjdzie.
O kurde.
Gdzie jest generator?
Po prawej twojej jest pies.
No ja bym...
No.
O, jest jednak z przodu.
Mm. Mhm. Imir, kici, kici, Imir, kici, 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 Imir, kici, kici. Reagujesz, kici, kici? Gdzie jesteś? Mogę cię pogłaskać? Gdzie jesteś? Którą masz kamerę? Gdzie masz kamerę? Po prawej? Po lewej? Prosto? Mów ciepło, zimno. O! Kici, kici.
Masz szczęście, że nie mam
Głaszczę cię, głaszczę cię. Poczekaj. E, o, bez, bez wzięłam, nie wzięłam, nie mam już nic w rękach. Tak dobrze? Tak dobrze? A zamrucz! A zamrucz! O nie! O nie, zostawcie mnie. O nie! Ale Demon, jesteś zaszczepiona, ty jesteś zaszczepiony. O nie! Kurczę, a czemu do mnie idzie akurat? <laughs> To jest. Nie, mam jest dużo. Hmm, ta jest lepsza, czy ta jest lepsza?
Strefa niższego nadzoru została zablokowana i przygotowana na dekontaminację. Usuwanie substancji biologicznych zostało rozpoczęte.
W końcu.
O!
Ja pierdzielę to!
No w końcu, jest.
To trwało długo, to prawda.
Za długo.
Tak.
Super.